Te produkty z Lidla wcale nie są zdrowsze. Jeśli myślisz, że wprowadzając te produkty do diety zaczniesz jeść zdrowiej, to jesteś w błędzie, bo solone orzechy, mimo że są źródłem zdrowych kwasów omega-3, dostarczają mnóstwo soli. Te w 100 gramach mają jej aż 1 gram, a powinniśmy ograniczać ją maksymalnie do 5 gramów dziennie. Zamiast takich mieszanek wybierz orzechy bez zbędnych dodatków. Soki na pierwszy rzut oka mają prosty skład i są bez dodatku cukru, ale płynna konsystencja sprawia, że nie są źródłem błonnika, który poprawia pracę jelit i uczucie sytości. Zamiast soków wybierz całe owoce, które są źródłem witamin, błonnika, mają mało kalorii i nasycą Cię na dłużej. Owocowy jogurt pitny ma tylko 3% wiśni i cukier na drugim miejscu w składzie, co sprawia, że ma prawie 11 gramów cukrów prostych i niecałe 3 gramy białka w 100 gramach. Odłóż go i wybierz owocowy pitny skyr, który nie jest idealny, ale ma więcej wiśni i mimo że nadal ma sporo cukrów prostych, w 100 gramach ma już 6,5 gramów białka. Ale ten jogurt ma jeszcze więcej białka i nie ma cukru dodanego. Najzdrowszym wyborem będzie skyr pitny naturalny.